Kiedyś dotyk mój ważny był. Wymiar miał, swój wdzięk. Twoja, moja miłość była w nim. Kiedy umarł tamten dzień, razem z nim odszedł dotyk, który wymiar miał, swój wdzięk. Ważny był, mocą był. Przypominam sobie zapomniany czas, miejsce w nas. Tam umarłem, bo miałem znów narodzić się. Nowe życie sobie, światu dać. Tworzę dziś nowe miejsce, innowymiarowy czas. Dawnych imion, starych, nowych nazw zapomniałem już. Rozglądałem się tyle lat w twarzach, w ciałach. Znaleźć chciałem przesłonięty, zapomniany czas. Nie wiem, był to miesiąc, był to rok. Czasem myślę, wieczność, co to jest? Częścią jestem, wszystkim też. Z moim ciałem zżyłem się. Mieszka we mnie. Potrzebuje mnie, nieodwrotnie jest. Czemu łzy same lecą mi? Za kim tęsknię? Dokąd odejść chcę? Z miejscem wiążę się. W sieci świata zaplątałem się. Zapatrzony w gwiazdy uspokajam się. Koję wzrok. Czy robiłem dobrze? Czemu jest mi źle? Nigdy jeszcze nie myślałem tak. Utraconym rajem nazwał ktoś życie. Kiedy, gdzie? Kto pamięta jeszcze raj? Czy raj w niebie jest? Jak daleko stąd mieszka Bóg? Wszystko to wiedzieć chcę. Miałem obraz. Kto pamięta jakim mnie? To nieważne jest. Bzdura, bezsens jest. Żyję tu. Wyobrażam sobie miłość. To niemożliwe jest. Miłość nie ma słów. Obraz jej nie istnieje też. Tylko miłość jest. Iskra też światłem jest. Ciepło w sobie ma. Może długo trwać.
Może wieczne światło dać? Może nowe życie dać? Miłość jest. Świat bez czasu. Miłość jest. Krótka chwila to za mało jest. Miłość w sobie mieć. Wtedy ziemia kłania się czy wyłania się? W gardle dusi mnie. Czyjeś dłonie duszą mnie. Brak mi tchu. Odejść stąd znaczy drogę znać, buty mieć. Nie mieć nic znałem już. Ciało przygniatało mnie. Czasem odwracałem się. Czułem kogoś, wzrok na sobie. Za mną nie stał nikt. Czasem bałem się marzeń, snów. Moich myśli ciągle bałem się. Bałem się, moje myśli widzi ktoś, czyta mnie. Bardzo chciałem w tłumie znaleźć cię. Miałaś pomóc mi uwolnić się. Udawałem nie chcę. Bałem się, odrzucisz mnie. Podróż życia trwa. Tylko krajobrazy wciąż zmieniały się. Nowe życie przesłaniało mi. Powrót wciąż niemożliwy był. Będąc tu, byłaś tam. Byłem tam, byłaś tu. Rozmawiałem z tobą dziś. Znów nie mówiłaś nic. Nie pamiętam, jaki to był dzień. Twoje usta znam. Twój słodki smak. Czy wiesz, czy mówiłem ci? Na drogę buty dałaś mi. Chciałaś tak. Plan był zapisany w nas. Może też miłość była w nas. Wszyscy mówią, piszą, klaszczą w dłonie, boją się, cieszą się. Wojna, śmierć. Dlaczego cieszą się? Dlaczego boją się? Słuchasz jeszcze mnie? Przecież to normalne jest. Wojna była, wojna trwa. To normalne jest. Z masłem, z szynką chleb to nie żart. Zamiast chleba dziś bagietka jest. Wojna od początku świata trwa. Wojna światów tu na ziemi jest. Nie patrz na mnie takim dziwnym wzrokiem. Wojna w tobie jest, w tobie też. Wszędzie jest. W sercach, w dłoniach, w ustach. Przecież mówisz, jaki piękny jest ten świat. Kochasz świat. Życie tu cudowne jest. Czemu boisz się? Przecież tylko bronisz się. Wrogiem wszyscy inni są. W pięknych ramach wielkie lustra są. Czy naprawdę sobie dziś przyglądałeś się?
Czy naprawdę sobie dziś przyglądałaś się? To nie oni, żaden obcy, alien, UFO też nie. Ludzie, sami my zniszczyliśmy sobie dom. Jest nienawiść w nas. Naszym wrogiem życie jest. Czy wiesz? Czy mówiłem ci? Buty dałaś mi. Drogę dałaś mi. Wiem, nie kochałaś mnie. Dalej już szedłem sam. Miłość jest. Nawet jeśli wojna jest, miłość jest. Gdyby kiedyś ktoś powiedział mi, życie samo pisze się, nie uwierzyłbym. Jest w tym wielki, mądry plan. Czas i miejsce jeszcze dziś. Czarna dziura jest. Powrót trwa. Nie uwierzysz mi. Myślę, tak naprawdę nigdy nie wierzyłaś mi. Jeśli w sercu dziś powiesz sobie, wrócić chcę, właśnie tak stanie się. Jest w tym wielki, mądry plan. Czas i miejsce jeszcze jest. Czarna dziura jest. Powrót trwa. A ty? Buty dałaś mi. Drogę dałaś mi. Wiem, nie kochałaś mnie. Dalej już szedłem sam. Może kiedyś w niebie znów spotkam cię. Czy uśmiechniesz się? Jeszcze dziś jestem tu. Ten ostatni raz odwróciłaś się. Myślę, tak naprawdę nigdy nie wierzyłaś mi. Nie wiem, dobrze to czy źle. Wojna jest.